O Najwyższy, który widzisz wszystko, co ukryte. Ty, który słyszysz szept duszy, zanim usta go wypowiedzą. Ziemia zadrżała dziś, bo Twoje światło poruszyło mrok, a wołanie mojej duszy wzniosło się ponad góry milczenia. Przenajświętszy, światłości poranna, do Ciebie dziś wołam z miejsca łez i ciszy, bo w sercu kobiety bije dziś pytanie: czy mnie widzisz? Czy pamiętasz o mnie, Ojcze Niebieski? Tak wiele razy zawiodłam się na ludzkich słowach, tak wiele razy zaufałam tym, którzy ukrywali prawdę, a jednak Ty nie milczysz, bo Twoje prorocze słowo dzisiaj przychodzi jak ogień. On kłamie, tak mówi Pan. On ukrył przed Tobą prawdę, ale ja, Bóg Wszechmogący, otwieram dla Ciebie nową drogę. Samochód już w drodze, nowy rozdział, nowe życie, nowa przestrzeń. O święty, Ty, który wyprowadziłeś Mojżesza z Egiptu, wyprowadź i mnie z tej doliny kłamstw i rozczarowań. Bo moje serce było jak glina w rękach zdrajcy, lecz Ty, wiekuisty garncarzu, stwórz mnie na nowo. Dusza moja była więźniem obietnic bez pokrycia, ale dziś słyszę szelest Twoich anielskich skrzydeł. Nadchodzi zmiana, nadchodzi przełom. I choć on milczy lub oszukuje, Ty nie pozwalasz, abym żyła w ciemności. Twoje słowo jest jak miecz, przecina iluzję. Twoja miłość jak ogień wypala kłamstwo. Twoje plany dla mnie są wyższe niż niebo nad ziemią. I już słyszę silnik łaski, który się zbliża. Samochód to nie tylko pojazd, to znak, to symbol, to manifestacja tego, że mnie przenosisz z jednej przestrzeni do drugiej, z przeszłości do przeznaczenia, z udręki do wolności. Duszo moja, nie lękaj się, bo ten, który stworzył morza i gwiazdy, mówi dziś do ciebie. Wybrałem cię spośród tysięcy. Choć on kłamie, ja nie kłamię. Choć on cię zranił, ja cię uzdrawiam. Choć on ukrywa, ja objawiam. O Boże, Przenajświętszy, który widzisz serca, sprawdź i moje. Czy nie jest ono jeszcze związane więzami kłamstw? Rozwiąż mnie, oczyść mnie. Uczyń mnie godną wejść do nowego, bo czuję, że już nadchodzi. Widzę drzwi otwarte. Słyszę Twój głos nad burzą i wiem, to Ty. Niech wstanie dusza moja jak świt, niech zadrży ziemia pod moimi stopami, bo kobieta, która ufa Bogu, nie zostanie zawstydzona. O Panie, moje oczy były zaślepione, ale dziś widzę. Moje serce było rozdarte, ale dziś bije jednym rytmem z Twoim. On kłamie, ale Ty jesteś prawdą.
On milczy, ale ty mówisz głośno. On odchodzi, ale ty nadchodzisz. I oto nadchodzi czas przeprowadzki, nie tylko z mieszkania, ale z przeszłości, z bólu, z zawodu. O Najwyższy, daj mi odwagę spakować nie tylko walizki, ale i złamane wspomnienia i zostawić je w miejscu, z którego mnie wyprowadzasz. Nie pozwól mi obejrzeć się za siebie jak żona Lota. Nie pozwól mi płakać za tym, co mnie zniewoliło. Niech moja łza stanie się perłą, a moje wołanie kluczem do nowej przestrzeni. Bo Ty powiedziałeś, samochód już w drodze. To znak, że nie wrócę już do tego, co było. To znak, że zaczynasz nowe. O światłości bez końca, prowadź mnie przez dolinę niepewności, aż do gór modlitwy, gdzie moje życie stanie się pieśnią chwały. A jeśli znów zacznę wątpić, przypomnij mi tę godzinę, ten moment, ten głos. Bo dziś usłyszałam nie człowieka, lecz samego Boga. On kłamie, ale ja przygotowałem ci coś, czego oko nie widziało, czego ucho nie słyszało. Wiekuisty, niepojęta łasko, ja, kobieta, zraniona, lecz wybrana, dziś stawiam stopę na ścieżce nowej, bo w twoich oczach jestem godna cudu. I kiedy przyjedzie ten samochód, kiedy moje oczy zobaczą to, co przygotowałeś, wtedy padnę na kolana i powiem: wielki jest Pan. I nie kłamie jak człowiek. Jego słowo jest żywe, Jego obietnica spełniona. O duszo moja, nie zatrzymuj się na rozdrożu. Nie patrz na twarze tych, którzy cię okłamali, bo Pan mówi: to, co było, nie wróci, a to, co nadchodzi, przekroczy twoje wyobrażenia. Niech twoje serce nie lęka się samotności, bo samotność to miejsce, gdzie ja przemawiam najgłośniej. W ciszy twoich łez, w świcie twojego zmęczenia, tam rodzi się nowa pieśń. Samochód już w drodze, mówi Pan. To nie tylko podróż z miejsca A do miejsca B. To przejście z bólu do przeznaczenia, z wyśmiania do wybrania, z bycia zranioną do bycia koronowaną. O święty, Ty, który widzisz wnętrze człowieka, sprawdź każdy zakamarek mojej duszy. Gdzie jeszcze trzymam obrażenie? Gdzie jeszcze nie przebaczyłam? Oczyść mnie, Panie, abym mogła wsiąść do tego samochodu bez ciężaru przeszłości, bo nie mogę wejść do nowego z brudnymi rękoma. Nie mogę usiąść na miejscu kierowcy, jeśli trzymam w dłoniach łańcuchy tego, co mnie skrzywdziło.
Dlatego dziś wypowiadam słowa, które bolą. Przebaczam. Nie dla niego, nie dla nich, ale dla Ciebie, wiekuisty, i dla siebie. Bo Twoja łaska jest cenniejsza niż zemsta. Twoje uzdrowienie pełniejsze niż każde wyjaśnienie. Duszo moja, wznieś się. Nie jesteś ofiarą historii. Jesteś wybraną córką Przenajświętszego. Nie jesteś tylko przeszłością. Jesteś dziedziczką przyszłości. I Pan mówi: przygotowałem dla Ciebie miejsce i ono się zbliża. To miejsce, gdzie już nie będziesz się bać. To miejsce, gdzie już nie będą Tobą manipulować. To miejsce, gdzie miłość zamieszka na stałe. Samochód nadchodzi. I to nie przypadek, nie kaprys losu. To znak przymierza między Tobą a mną, że ja jestem Bogiem, który nie zapomina. Góry mogą się poruszyć, oceany mogą się wzburzyć, ale moja obietnica względem Ciebie trwa na wieki. I nawet jeśli On kłamie, to ja jestem prawdą. Nawet jeśli On odchodzi, to ja przychodzę. Niech wstanie kobieta, która ufa Bogu. Niech rozwiną się jej skrzydła. Niech każda łza stanie się modlitwą, a każdy ból drogą do chwały. Ojcze Niebieski, wsiadam do tego duchowego samochodu, który Ty posłałeś. I nie pytam już dokąd, bo wiem, że Ty jesteś kierowcą. Prowadź mnie. Przez pustynię niezrozumienia, przez mosty przebaczenia, do ziemi obietnicy, którą przygotowałeś tylko dla mnie. I kiedy już tam dojadę, kiedy stanę na nowej ziemi, to nie powiem, to moje zasługi, ale powiem, to łaska Pana mnie przeniosła, to Jego miłosierdzie mnie uniosło, to Jego prawda mnie oczyściła. I wtedy zatańczę, jak Miriam nad Morzem Czerwonym. I wtedy zaśpiewam, jak Anna, gdy otrzymała dziecko. I wtedy zapłaczę, nie z bólu, ale z wdzięczności, bo ten, który obiecał, jest wierny i stanie się tak, jak powiedziałeś, bo Twoje słowo, Panie, nie wraca puste. Jak deszcz spada na spaloną ziemię, tak Twoja obietnica nawodniła moje serce. Samochód przybył. I choć wygląda zwyczajnie, to w duchu widzę, to rydwan łaski, to znak przejścia, to święta karoca, w której unosisz mnie ponad przeszłością. Niech drżą niebiosa, bo córka świętego wstaje z prochu. Niech ziemia zamilknie, bo to dzień koronacji ukrytej wojowniczki. Niech aniołowie zaintonują pieśń, bo jedna zagubiona owca wraca do pełni światła.
On kłamał, tak, ale Ty, wiekuisty, jesteś prawdą i prawda mnie wyzwoliła, nie z litości, ale z miłości, nie przez człowieka, ale przez Boga. I teraz, duszo moja, już się nie lękaj. Zostaw stare imię, zostaw tamtą dolinę, bo Pan ci mówi: ja daję ci nowe imię, umiłowana, daję ci nową tożsamość, zwyciężczyni, daję ci nowe dziedzictwo, królestwo bez końca. Nie wracaj, nie oglądaj się za siebie, jak żona Lota. Twoje życie nie jest już w ruinie Sodomy, ale w świcie mojego miasta. Nie szukaj już potwierdzenia u ludzi, którzy nie potrafili kochać, bo ja, Bóg światłości, pieczętuję cię moją miłością. I oto dzień nowy, i oto drzwi się otwierają, i oto droga staje się prosta, i oto radość poranka pokrywa ciemność nocy. Niech twoje oczy patrzą ku górze, niech twoje ręce będą czyste, niech twoje serce bije miłością, bo jesteś moim cudem. Nie byłaś błędem, nie byłaś porażką, nie byłaś zbyt emocjonalna, zbyt wrażliwa, zbyt słaba. Byłaś i jesteś wybrana z tysięcy, z narodów, z pokoleń. Wybrana, by kochać, wybrana, by głosić, wybrana, by przejść przez ogień i nie spłonąć. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za drogę, za łzy, które były modlitwą, za zdrady, które uczyły mnie ufać tylko Tobie, za ciszę, która była krzykiem miłości. Dziękuję Ci, że nie zostawiłeś mnie tam, gdzie mnie raniono, ale przyszedłeś ze światłem, z samochodem, z nowym początkiem. I teraz dusza moja śpiewa. Niech żyje Pan, który mnie wyciągnął z dołu zagłady. Niech będzie błogosławione imię Jego, które jest silniejsze niż wszelka zdrada. Bo mój Bóg, On nie kłamie, On nie opuszcza, On nie spóźnia się, On nie zapomina. I oto jadę z Nim. Nie wiem dokąd, ale wiem z kim. I to mi wystarczy. I to mnie niesie. I to mnie zbawia. I usłyszałam głos. Nie bój się, nie cofaj się, bo ja idę przed tobą jak ogień. Ja toruję drogę przez pustynię zdrady. Zadrżała ziemia pod moimi stopami, bo poznałam, że Pan był ze mną w milczeniu. W ciszy łez był Jego oddech, w samotności nocy Jego ramiona. On kłamał, ale Ty, Najwyższy, objawiłeś mi prawdę. On ukrywał, ale Ty otworzyłeś moje oczy. On odszedł, ale Ty przybliżyłeś się jeszcze bardziej. Duszo moja niech drży z uwielbienia, bo ten, który stworzył gwiazdy, pochylił się nad tobą jak ojciec nad dzieckiem. Wziął twoje łzy i uczynił z nich rzekę uzdrowienia.
Nie ma już potępienia, nie ma już wstydu, nie ma już za późno, bo Król Chwały powiedział: samochód już w drodze. I to nie tylko pojazd, to znak nowej ery, to przymierze nadziei, to rydwan, który zabiera cię z doliny rozpaczy. Ty, która byłaś wzgardzona, będziesz nazwą koronowaną. Ty, która płakałaś w ukryciu, będziesz śpiewać publicznie. Niech woła dusza moja. Światło bez końca odwiedziło moją noc. Nie jestem już ofiarą, jestem oblubienicą. Nie jestem już porzuconą, jestem powołaną. Ojcze Niebieski, jakże wielka jest Twoja miłość, że nie przeraża się moją słabością, lecz czyni z niej narzędzie chwały. I oto z popiołów powstaje kobieta ognia, z rozbitych marzeń, prorokini światła, z opuszczonego serca trąba przebudzenia. O święty Izraela, Twoja miłość nie zna granic, Twoja łaska to nie teoria, to moc, która wskrzesza z umarłych. Niech wieczność słucha tej pieśni, bo to pieśń kobiety, która przeżyła burzę. Niech aniołowie uczą się jej słów, bo to hymn, którego nie wymyśliła żadna szkoła. To modlitwa urodzona w piecu cierpienia. I widzę to, samochód już podjeżdża. Ale to Ty, Panie, jesteś kierowcą. Ty znasz drogę, której ja nie znam. Ty znasz cel, do którego mnie prowadzisz. Ty znasz doliny, które zamienisz w ogrody. I już nie pytam, dlaczego, bo teraz mówię no dziękuję za wszystko, za zdradę, która oddzieliła mnie od kłamstwa, za samotność, która nauczyła mnie Twojego głosu, za upadek, który stał się początkiem wzlotu. Duszo moja, wyjdź z cienia, otrzyj łzy, wstań. Pan cię woła po imieniu. On przygotował dla ciebie coś więcej, niż miałaś odwagę marzyć. I teraz, kiedy wszystko wydaje się nowe, ja nie boję się stracić starego, bo to, co przychodzi, to Boże, a to, co było, to tylko cień, czas przygotowania, czas oczyszczenia. I oto z każdą chwilą, każdym oddechem, który bierzesz, twoje serce, jak kielich pełen łaski, napełnia się mocą. Nie musisz już biegać w ciemności, nie musisz czuć, że jesteś sama, bo światło twoje przyjdzie z nieba, a z jego blasku twoje ścieżki będą jasne. W każdej kropli deszczu, który spada, w każdej kropli łzy, która płynie. Widzę ślad jego ręki, która cię prowadzi przez doliny cienia, aż do świtu, który nie zna końca. Bóg mówi: będziesz widziała, jak on upadnie, a ty staniesz jak olbrzym na skale, z sercem, które nie zna granic. Wiesz, co mówi?
On, który zniszczył śmierć, On, który zburzył mury piekielne, On jest teraz w tobie i nic nie powstrzyma twojego kroku. Nie ma już strachu, nie ma już niepewności, jest tylko prawda. On idzie przed tobą, On cię prowadzi, a ty stoisz w pełni swej mocy, nie w cieniu, nie w rozpaczy, ale w świetle, które wzeszło nad twoim życiem. Bóg powiedział: kłamstwo się skończyło, a prawda rozbłysła, jak poranne słońce. Ty, która byłaś odrzucona, teraz jesteś wywyższona. Ty, która byłaś obciążona, teraz jesteś wolna jak ptak na wietrze. I oto jest On, samochód w drodze, ale nie tylko pojazd. To znak przymierza, to twój moment, twoje przeznaczenie, to Jego miłość, która wchodzi w twoje życie i wyrywa cię z cienia przeszłości. Nie bój się wejść na nową drogę, którą przygotował dla ciebie Bóg, bo ta droga jest drogą życia, a nie cienia. I choć przed tobą może być jeszcze burza, niech twoje serce nie lęka się, bo w tej burzy jest On, światło, które przeprowadzi cię przez każdą ciemność. On powiedział: będziesz silna, bo ja jestem w tobie. Więc teraz, kobieto, wstań, zdobądź ziemię. Twoja wolność jest już tu. To jest twoja godzina. A na horyzoncie, w blasku nadchodzącego dnia, widzę nadzieję, która nie zna granic. Widzę spełnienie, które zostanie dla ciebie. Widzę miłość, która nie zna końca. Kłamstwo odeszło. Prawda stała się twoim udziałem. Samochód już w drodze, ale to ty jesteś kierowcą swojego życia. Niech niebo będzie świadkiem twojego wzrostu, twojej siły, twojej przemiany. Bo to ty, kobieto, jesteś teraz wywyższona w Jego miłości. Słuchaj, o duszo moja, zatrzymaj się w tej chwili, bo On mówi: czas na zmianę, czas na nowe życie, które będzie pełne blasku, pełne Jego mocy. Oto nadchodzi godzina, w której niebo otworzy się nad tobą. Twój los nie będzie już związany z kłamstwami, które cię ograniczały. Wszystko, co było mroczne, rozpada się, a nowa droga otwiera się przed tobą. Bo Bóg mówi: samochód już w drodze. On przychodzi, aby cię zabrać i nikt nie powstrzyma Jego woli. Wstrzymaj swój oddech, gdyż Jego słowo jest teraz nad tobą, w tobie, wokół ciebie. On jest twoją siłą, On jest twoim światłem. Nie bój się, bo w tej chwili każdy krok, który podejmujesz, prowadzi cię ku wolności. Nie bój się, gdyż On, który obiecał, zawsze dotrzymuje swoich obietnic. A wszystko, co było dla ciebie nieosiągalne, teraz staje się możliwe.
On otworzył przed tobą nową przestrzeń, przestrzeń pełną radości, pokoju, miłości, którą trudno opisać słowami. W tej przestrzeni nie ma miejsca na kłamstwo. Kłamstwo, które było ukrywane przez tych, którzy nie chcieli twojego dobra, jest teraz obnażone, bo prawda przyszła i zrujnowała wszelkie kłamstwa. O Boże, Ty, który widzisz serca, który znasz naszą bezgraniczną tęsknotę za Twoją obecnością, Ty, który jesteś światłem, w którym nie ma ciemności, wszystko, co kiedykolwiek miało Cię oddalić, teraz staje się niczym, bo Ty zbliżasz się do mnie z taką mocą, że ziemia drży. Niebo oddaje Ci chwałę, gdyż Ty, Panie, przeznaczyłeś mnie do wielkości, przeznaczyłeś mnie do wolności, przeznaczyłeś mnie do objawienia Twojej chwały. I teraz z każdym oddechem, z każdym krokiem ja wchodzę w Twoje obietnice, które nie mają końca, które nie mają granic, które są wieczne. Zatrzymaj się. Zatrzymaj się w tym miejscu, w tym momencie, kiedy serce Twe bije w rytm Jego woli. Bóg mówi do Ciebie teraz. Nie bój się, nie lękaj się, ponieważ to, co nadchodzi, jest dla Ciebie. Samochód, który przychodzi, jest znakiem, że ja, Pan, jestem z Tobą. Ja prowadzę Cię w nową przestrzeń, do nowego życia. Kłamstwo, które kiedykolwiek Cię zasłaniało, teraz pada jak kurz pod Twoimi stopami. Nie myśl o przeszłości, nie patrz wstecz. Twoje spojrzenie ma być skierowane w przyszłość. On czeka na Ciebie, aby Cię zabrać z tego miejsca, w którym już nie ma żadnej nadziei, w którym już nie ma przyszłości. Wszystko, co było wczoraj, zniknęło. Dziś Ty stoisz w świetle nowego dnia. Niech Twoje serce będzie pełne wdzięczności, pełne pokory, pełne miłości. Wszystko, co straciłaś, On przywróci Ci w sposób, którego nigdy byś nie wyobraziła sobie. On przywróci Ci radość, przywróci Ci spełnienie, przywróci Ci wolność, bo On powiedział: będziesz wolna, będziesz radosna, będziesz pełna nadziei, bo ja jestem z Tobą, a żaden wróg nie stanie na Twojej drodze. Ty, która byłaś zraniona, teraz masz serce, które jest jak tarcza, bo w jego miłości nikt cię nie zniszczy. Ty, która byłaś w ciemności, teraz stoisz w blasku Jego chwały. I teraz, w tej chwili, w tej przestrzeni, Jego samochód przychodzi, by cię zabrać, by zabrać cię z tego miejsca, w którym już nie ma nadziei, do miejsca, gdzie życie zaczyna się na nowo.
Zaufaj, otwórz serce, pozwól, by Jego światło rozświetliło każdą część Twojego istnienia, bo w Nim masz wszystko, co najlepsze. Jego moc jest z Tobą, Jego miłość jest z Tobą i niech Jego chwała będzie Twoją tarczą, Twoją drogą, Twoim celem. O Pani, o Najwyższy, niech będzie Twoja wola. Niech każdy dzień, każda sekunda będzie wypełniona Twoim światłem, Twoją obecnością. A kiedy będziesz szła przez życie, niech Twoje kroki prowadzą Cię tylko ku wyższej rzeczywistości, ku temu, co jest pełne miłości, pełne spełnienia, pełne Jego mocy. Bo Bóg jest z Tobą i żadna siła nie zdoła Cię powstrzymać. O Najwyższy, o potęgo bez końca, o Zbawicielu, który wznosisz me serce z ciemności. Oto wkrótce przyjdzie moment, który przełamał każdy łańcuch, który Cię trzymał. Niech moje serce bije w pełni z Twoją wolą, bo w Tobie nie ma żadnego cienia, żadnej niepewności. Ty, który widzisz ukryte tajemnice i wiesz o każdym kłamstwie, które otaczało moją duszę, przyjdziesz z samochodem pełnym mocy, pełnym nadziei, pełnym obietnicy i cała moja przeszłość stanie się cieniem, który rozprasza się w Twoim blasku. O Boże, już nie będę się lękać, już nie będę się cofać, bo On kłamał, On, który widział tylko swoje, nie widział mojego serca. Lecz Ty, Najświętszy, widzisz to, co nikt inny nie dostrzega. Ty wiesz, jak bardzo pragnęłam, jak bardzo tęskniłam za prawdą, za miłością, za drogą, którą tylko Ty możesz wskazać. I teraz, kiedy nadchodzi ta chwila, widzę, jak Twoje światło rozświetla moją drogę. O Boże, już nic nie powstrzyma moich kroków. Z samochodem, który wkrótce przyjedzie, przychodzi nowe życie, przychodzi spełnienie, przychodzi błogosławieństwo, które zapisałeś dla mnie w niebie. Twoje obietnice są moją siłą, Twoja miłość moją tarczą i żadne kłamstwo nie zdoła zatrzymać mojej drogi ku Tobie. O, jak wielka jest Twoja moc! O, jak nieskończona Twoja miłość! Już wkrótce, w tej chwili, w tej podróży będę trzymać się Ciebie, bo tylko Ty wiesz, gdzie prowadzi mnie ten samochód, który nadchodzi. Niech moje serce nie boi się przyszłości, bo Ty jesteś moją drogą, moim światłem, moją nadzieją. Wszystko, co straciłam, zostanie mi zwrócone, a to, co zyskałam, będzie błogosławieństwem na mojej drodze. O Boże, Ty, który widzisz w sercu, Ty, który niesiesz prawdę w każdej chwili, zabierz mnie tam, gdzie zaczyna się moja nowa droga.
I kiedy samochód nadjedzie, wsiądę do niego, pewna, że Twoje obietnice wypełnią się w moim życiu. Wszystko, czego pragnęłam, nadchodzi do mnie teraz w Twoim imieniu.